Cześć moje kochane baranki, zapraszam Was na czytanie tygodniowe. Pamiętajcie, nie mówię, czy to się zadzieje od poniedziałku i do niedzieli. Robię Wam czytanie, co się u Was teraz dzieje, albo co się wydarzyło i jakie są skutki tego, albo co może e, nastąpić, tak? W tarocie nie ma określonego czasu takiego, o, że to się stanie w poniedziałek, to we wtorek, nie ma, tak? Albo się zadzieje nagle, albo po prostu może być ta sytuacja, którą ja Wam teraz przedstawiam, może się zadziać, albo po prostu mogła się już zadziać już wcześniej, albo się zadzieje, tak? Kochani, e, bierzemy to, co do Was pasuje e, i już nie przedłużamy, tylko zaczynamy czytanko. Oczywiście macie tu większy rozkład, bo mi wyleciały karty, tak? I postanowiłam te karty też wziąć, bo może to jest wskazówka dla jednej osoby, ale może, może być to dla większość Was, ale postanowiłam Wam po prostu wziąć te karty. I co? Zaczynamy, nie przedłużamy. Słuchajcie, na problemie lub sytuacji jest Królowa Mieczy. W sytuacji jest osiem buław i kochankowie. Do przyszłości będzie odchodził Paź Mieczy. W przyszłości jest Król Mieczy trzy i Cesarzowa i na wyniku jest Rycerz Buław. I teraz co ja tu widzę? Po pierwsze, aha, oczywiście zobaczymy karty na spodzie talii. E, to na początku zaczniemy od tych kart, tak? E, słuchajcie, jest diabeł, macie śmierć, coś się u Was zakończyło, toksycznego, może jakaś karmiczna sytuacja, związek, ale macie dziewięć buław. No i pod spodem, no co, asa buława macie. A o, to już wiem mniej więcej, o co jest grane. Teraz tak, dla jednych, może po, powiem tak, co ja tu widzę. Widzę tutaj kobietę, która będzie miała jakiś zabieg, tak? To jest pierwsza informacja, którą uzyskałam od kart i będzie związany z tym jakieś przemieszczanie się. Jest pokazane mi, że ktoś będzie miał do czynienia z adwokatem. Kochani, to jest druga informacja. Pokazuje mi się kobieta, która zajdzie w ciążę z osobą trzecią. No co ja mam powiedzieć? No niektóre baranki albo osoby, które mają tą osobę trzecią, ta kobieta może być w ciąży, tak? I to jest na razie e, ukryte. E, słuchajcie, widzę tutaj dobre wiadomości. E, dla niektórych to będą bardzo dobre wiadomości, a dla niektórych to będą takie wiadomości, że po prostu zakuje was serce, albo ktoś po prostu odegra się na was, tak? To jest następna informacja, którą uzyskałam. Widzę tutaj po, yy, Coś się zakończyło, ale to jest, to było zakończenie takie nagle. Coś musiało się u Was wydarzyć. I teraz tak, jest mężczyzna, który jest w związku i on się odgrywa, może odwracajcie wasze role, tak? Ja czytam tak, jak tutaj karty mi pokazują. On się odgrywa na swoich no, dzieciach, on się odgrywa na swojej żonie, tak? Paź mieczy to nie jest tylko obserwacja, to nie jest tylko e, jakieś e, wiadomości, ale to jest po prostu ktoś e, swoją, e, wiecie co, swoje nerwy, e, nie dusi ich w sobie, tak? Tylko to jest osoba taka, kogo napotka tamtego, to musi też dać szpilę, musi się odegrać, ale nie ma na kim, tak? Coś takiego w tym sensie. To jest raz. E, Następna rzecz, którą tu widzę, to widzę tutaj, że ktoś jest w związku i ktoś ma osobę trzecią albo miał, coś się zakończyło, ale to miało być tylko dla zabawy dla tej osoby. A chciał jakiś przygód, jakiś doznań, takie, nie mówię, że to chodziło o bara, bara, riki, tiki, absolutnie nie, ale mogło być, tak? Ale to jest e, facet, który, e, czegoś mu brakowało e, w związku. I teraz tak, jest obserwacja tej kobiety, bo ta kobieta, tutaj mi się pokazuje kobieta, tak? Odcięła się od tej osoby, dlatego iż coś było może karmiczne, albo po prostu no, jedna osoba musiała być w związku. Też tak może być. I teraz tak, ktoś ma do podjęcia jakąś decyzję związaną z osobą tą trzecią. Mogło, słuchajcie, śmierć to jest e, zakończenie. Śmierć też mówi o czas na nowe. I ktoś się zastanawia, czy dać e, może następną szansę, e, czy dać, e, czy wysłać wiadomość. Ktoś się zastanawia, ale tu karty pokazują czas na nowe, e, czas coś zmienić, bo As Buław to nie tylko mówi też o romansie, ale że ktoś po prostu, ja tutaj widzę mężczyznę, że który jest w związku, zda sobie sprawę, że trzeba załatwić e, te sprawy, e, które były, dlatego że diabeł to jest też, Jezu, ja nie lubię mówić takie karmiczne, bo to nie jest aż takie karmiczne, wie, wiecie o co chodzi, tak? Mogło być między wami takie przyciąganie nawet seksualne, fajnie się dogadywaliście, czy coś mogło być, tak? No i co, coś się zakończyło, mogło być, wiecie, przez osoby trzecie, bo też tak e, e, się pokazuje, mogła się jakaś następna osoba zakręcić i albo coś powiedzieć nie tak, moi kochani. I teraz tak, karty pokazują, że będzie też działaniem, będzie ruszanie do przodu, tak? Możliwe jest, że ta osoba będzie chciała się z wami skontaktować albo przyjechać do was.
Tutaj mi tak karty podpowiadają, ale słuchajcie, to jest osoba albo mundurowa, ale nie musi, ale to jest osoba w dwustu procentach, która została skrzywdzona, ale została skrzywdzona też przez jakąś kobietę. Słuchajcie, ym, ja tu, poczekam, ja tu widzę mężczyznę, który był w związku, kobieta o dwóch twarzach była. Kobieta, ym, może być wdowa, może być rozwódka, kobieta cięta z języka, ale ona sobie w kachelku nie da y, dmuchać, ale przy nim się pokazuje kobieta taka życzliwa, taka dobra. I teraz tylko nie wiem, czy to ta kobieta życzliwa to jest jego żona, czy to jest ta osoba trzecia. Znaczy trzecia, wiecie, ta, ta pani, o której on po prostu myśli, tak? Bo jest obserwowanie i ten mężczyzna jest nieufny. On musiał być mocno w życiu skrzywdzony. No, on was obserwuje. Macie kartę obserwacji, tak? Taki, ja, ja, ja to mówię zawsze, ja taki sąsiad, ale słuchajcie, macie takie karty obserwacji. Tutaj ktoś chce działać, ale działa tylko, wiecie, w głowie, ale tak nie idzie i nie działa, bo jest zacofany. Znaczy, wiecie, wycofany w tym sensie, tak? Bo się boi zranienia, że zostanie z, zraniony. Może jest tak, że ten mężczyzna zranił y, tą osobę, którą tam, no nie wiem, spotykaliście się czy cokolwiek. Y, powiedziała, mogła coś wam nie tak, bo dowiedziała się jakiejś prawdy. Słuchajcie, ale wy o niej nie możecie zapomnieć, bo jest silne przyciąganie. Coś musiało tu być. O, barany, barany, moje kochane. Bierzecie to, co do was pasuje, tak? Mm. Słuchajcie, pokazuje mi się mm, wyjazd, y, albo to jest wyjazd, słuchajcie, albo będzie takie przemieszczanie się młodej osoby, y, albo to może być na jakiś zabieg, albo na naukę, tak? Co jest związaną z medycyną. Od razu mówię tutaj, co ja widzę. Słuchajcie, baranki, macie karty mówiące, że czas na zmiany, czas coś zmienić, tak? Dla niektórych baranków to jest po prostu yy, musicie coś zmienić, albo w waszym związku, albo z waszą pracą, kochani. Musicie, yy, obojętnie z czym, tak? Czas na zmiany, wy musicie usiąść, ale wy po prostu jak usiądziecie, to samo przyjdzie. Kurczę, coś muszę zmienić w swoim życiu, tak? Ja tak dalej nie mogę. I będzie decyzja do, do wybrania, albo związana, czy napisać wiadomość, albo jakieś fajne wiadomości do was przyjdą i będziecie chcieli to dalej kontynuować, tak? Albo po prostu będziecie się zastanawiać, czy mamy gdzieś jechać. Coś fajnego do Was też, moje kochane baranki, idzie. Tutaj uważajcie tylko, słuchajcie, bo tutaj może mogą być jakieś sprawy, tutaj nie mam sprawiedliwości, ale jest kobieta, która może coś zagrać też nie tak. Będzie ładnie się uśmiechać, a wiecie, odwróci się i wam <clears throat> tutaj jest coś nie tak. Ona ma, przy, przy niej jest diabeł, to mogę powiedzieć, może zagrać coś nieuczciwie. To tak na marginesie. Baranki, bierzecie to, co do Was pasuje. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję Wam za komentarze, za lajki, za wszystko Wam dziękuję. Eee, I co? Zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam Was serdecznie.